Odcinku na moim kanale. Yy, więc dzisiaj ogólnie myślałam, że będzie nowa kolekcja na momio. O, pozdrawiam tutaj tą osóbkę, która mi momo dała. Więc ogólnie myślałam, że dzisiaj będzie nowa kolekcja, ale z tego co widziałam, przed chwilą w sklepie patrzyłam, no to nie ma nowej kolekcji, więc troszkę mnie to zdziwiło. No, bo chciałam wam ogólnie nagrać odcinek jakby... O, jaka aktualizacja! Więc ogólnie no... Nie, nie, nie słyszałam o żadnej aktualizacji, ale no chciałam ogólnie wam nagrać odcinek z kolekcji, ale no mm, nie ma jej, więc ogólnie zostawiajcie, pamiętajcie o, o zostawieniu łapki w górę, o tym, aby zasubskrybować mój kanał, bo lecimy po sto subskrypcji i właśnie nagrałam to przed sto subskrypcji, jak będzie sto subskrypcji, no to oczywiście mm, wrzucę wam odcinek z głosem pierwszy, a później ten, więc ten zobaczycie już po tym, jak będzie te sto subskrypcji, ale no i tak zostawiajcie subskrypcję, bo wiecie, dla mnie to zawsze jest jakaś motywacja. No i ogólnie napiszcie komentarz. O, kto dotrwał do tego momentu filmu, niech napisze czerwone serduszko i swój nick na momio, to dostanie ode mnie prezencik, choćby nawet. Tutaj ktoś mi napisał. Ojejku, nie chciałam wejść na jej profil, tylko na to, że mi odpisała. O nie, z ubraniami. A, nie wiedziałam nawet, że taka aktualizacja jest. Ogólnie jakie ładne soczewki, w sensie fajne, podobają mi się. Włoski, mi się nie podobają te włoski akurat w tym looku. Mm, to ładne. Co jest grane? Czemu to jest takie drogie? Ej, nie kumam tego, ale dobra, nieważne. No. To fajne, w sensie te jakby... Mhm, no ogólnie przed chwilą sobie skończyłam lekcję robić. No więc i teraz tak sobie usiadłam i nagrywam, nagram kilka odcinków dla was, żeby mieć na może przyszły tydzień, zależy kiedy się jakby wbiją słupki, a jeśli się wbiją szybko, no to szybko będą mm, odcinki z głosem, więc zachęcam tutaj do subskrypcji. Jezus, co jest grane? Serio, że są takie drogie rzeczy w sklepach? Nie no, co jest grane? Nie wiem w sumie. Dobra, może sobie napiszę post, że nagrywam. Wtedy ogólnie więcej osób bierze na przykład udział w odcinku. W ogóle... Popatrzcie to. Można sprzedawać swoje rzeczy. Patrz, poczekajcie. Mm. Nie wiem, jak w to wejść. Jak wejść w to, bo jest ponoć jakaś nowa aktualizacja, gdzie można sprzedawać ubrania. Mm.
Boże, osiem diaksów za takie, za te włoski. One, pamiętam, kosztowały w sklepie cztery. Teraz kosztują dwa razy więcej. Dobra, jak to w ogóle można... O, poczekajcie, mi się reklama włączyła. Jak to w ogóle można w to wejść? Nie wiem. Tutaj nie wiem, co, czy nie wiem w sumie. Dobra, zrezygnuję z tego. Tutaj nikt nie odpisał na moim mm. Pozdrawiam tutaj oczywiście osóbki, które napisały w moim poście. Później was też wpiszę na listę, tutaj osóbka nie chciała, żeby ją pozdrowić. Mm, tutaj też jakiś post, o tym będzie osobny odcinek. Tutaj. Okej, napisała dziewczyna. Pozdrawiam oczywiście. Dobra, no to lecimy dalej.